Cześć, ja jestem atreu, to jest kolejny odcinek z Farminga 17. I cóż, co powiem w dzisiejszym odcinku? Tu mamy traktor, będzie sobie stał i czekał, żeby nawozić te kolejne pola z rzepakiem. A ja sobie skoczę tutaj niedaleko. Kurki, gdacze, trzeba jajka pozbierać. Zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dużo, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, co chwila nowe. Kurde. Nie żeby z tego jakiś duży hajs. To około 20. No wszystkie się tu mieszczą? Niby jak. No dobra, to są jakieś tajemnice lasu. Tajemnica twierdzy szyfrów, nie wnikajmy w to zbytnio. Dobra, poczekamy sobie przez nockę. I cóż ja mogę, może się drewno, a nie mam co. O, tam już rzepak rośnie, dobra. Dobra, to by. Proszę zwolnić do piątki. Biegniemy do traktora, odpalimy go sobie. Sam to sobie odpalę, będzie szybciej. Chyba. Mam nadzieję, że tutaj nic nie pomina. Bo tutaj nic nie widać, tym bardziej w nocy. Ale raz, dwa oblecimy te pola, wszystkie trzy, tam pewnie dalej też. Już tam widzę, chyba coś wyrosło. Oj. Chyba obrałem dwa razy to samo. Potem zobaczymy na minimapce, jak to wygląda.
Dobra, jak wielkie dziury zrobiłem? Żadnych. To już nawożony trzeci raz jest. A, patrzcie. To już jest, to zmniejszyła 19, 24 na jedynce. Okej. Niepotrzebnie to jeździłem. No dobra. To już mamy na full. Także tu się przejedziemy. Odpalaj. I jedziemy. Pod górkę trochę ciągnie. A trawek trochę nawozimy, no nic się nie stanie. Dobra. Okej. Jeszcze jedna rundka, to chyba będzie całe zrobione. No. Jest dobrze. Polecę tylko tutaj jeszcze naokoło. Okej. I pole numer to, 24 chyba. Pojadę bliżej krawędzi, żeby na pewno siekło. Wow. Na górce, okej. Także noc na nawożeniu o 10 w nocy, zawsze spoko.
A potem sobie zaczniemy żniwa, przyspieszymy oczywiście czas. Kurde, po ciemku nic nie widać. Okej, tu sięgniemy całą resztę. Powinniśmy sięgnąć. Stój. Zobaczmy, ile minęliśmy. Nic. Nawet lepiej niż to pierwsze. No spoko. Dobra. Czego tu sobie zostawię? To mamy traktorek z przyczepką. Niestety nie będę teraz używał, bo z rzepaku nie ma słomy. Chyba. Z tego co pamiętam. No. Także myślę, że za chwilkę zaczniemy żniwa. 7000 za maszyny, ale siekło. Słodki Jezu, muszę coś sprzedać w końcu, tak mi się wydaje. Dobra, zaraz powinno urosnąć do końca. To ja sobie wsiądę już w kombajn. Tak, taki gwizdek o drugiej w nocy na pewno wszystkich będzie mile widziany, tak? A gwizdnę se. Jadę sobie tam, o. Dobra, potem któregoś dnia powycinamy sobie te drzewa tutaj. Z placyku. A ty rośnij.
Tutaj jeszcze nie, dobra. W międzyczasie coś... Gdzie jest skup jajców? Przędzalnia jest, sklep jest, a skup jajców? Nie wiem w sumie, powiem wam. Tutaj coś chyba. Tu nie tu. O, już urosło tutaj coś. Nie. Mi też urosło? Urosło. Stop. Czas stop. Daj, niech nawozi po raz drugi. A my lecimy. Właśnie, tutaj nie ma słomy. Przyspieszymy? Przyspieszymy. A co? Wow. Proszę ładnie jechać, równo, dobra. To się potem poprawi oczywiście. Ale lecimy to ściąć z grubsza. No i to są ekspresowe żniwa.
Potem jeszcze sprzedamy ze dwie przyczepki, albo jedną czegoś. Bo 2600 to trochę mało pieniędzy jest jednak. O, wow, stój, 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 panie. Pełny zbiornik. To bierzemy naszą nową Valtrę i nową przyczepkę. W końcu będą na jej użyć. Po ile stoi rzepak, tak mam z ciekawości. O 1400 na Maplefield Mill. Znaczy trochę soi. Tutaj za 1400, ale spada. Tutaj 1100. Nie jest tak źle, nie jest tak źle. Dobra, lecimy. I syp pan czarne złoto. Jaki to ma zbiornik w ogóle? O, to już kończy, dobrze. Nie wiem jaki. Ale duży. Patrznika zakończy. Zaraz tam skoczymy. Okej. Siadam w Valtrę i muszę odjechać kawałek. 14,5 tysiąca litrów, dobra. Staniemy sobie tutaj. Skoczymy na płatnika E, skoczymy sobie tutaj na to pole. I leć! A my lecimy dalej też.
No, także pole zrobione raz, dwa. Zaraz ściągniemy tutaj waltrę z siewnikiem. I zasiejemy sobie coś ze słomą. Może pszenicy jeszcze więcej. A sypnij się, jak już jesteś. Aha, zaczepiłem oponę, dobra. Ciekawe, czy zapełnimy sobie tą przyczepkę całą dzisiaj. Z tych trzech pól. Chyba nie. Syp, syp. Dobra. Teraz zetniemy to. I tamto jeszcze 71 czego? Nie wiem, centymetrów? Decymetrów? Dobra, 86. To lecimy tam. Fajnie piesek harczy pod kołami. Lecimy znowu. Kolejne pole. Rurę schowaj, bo aerodynamikę tracisz. Okej. Mam 1700 dolarów, euro, złotych. Trochę mało. Jak my skoczymy, myślę, z naczepką rzepaku. Dobra. Czyli pole 19 zostało już nawożone. Super. Kurczę, ale to fajnie, sprawnie idzie teraz. Z tym nowym kombajnem.
Wyjątkowo przyjemnie, naprawdę. No proszę, jeszcze jedna rundka, będziemy mieć całe pole. Z tego wyszedł zbiornik, ciekawe czy wyjdzie z tego zbiornik cały. Ale pozbieramy coś z tego, coś z tego. No dobra. 5, 6, 7, 9. Prawie, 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 dobra. Jak tam ceny? 1400. Tutaj 1100, 1406, 1060 i rośnie. Ale definitywnie będę musiał coś sprzedać, bo mam 1000, 1600. Trochę mało. Co mogę tu? Taka klapka, a. Panie pod kronę, żeby sobie sypał lepiej. Uwielbiam ten gwizdek normalnie. Dobra, to niech sypie, ja biorę sobie waltrę. Siewnik. I obsiejemy sobie to pole. Mamy jęczmień. Czego mam mało? Jęczmienia w sumie mam mało. Niech będzie jęczmień. Niech będzie jęczmień. Przynajmniej sobie pobelujemy. Oj, za mocno skręciłem. Dobra, odbijam w drugą stronę. Także niech tu się jęczmień. Tu dobieramy do końca.
Jeszcze tamte pozostawione resztki. I lecimy na ostatnie pole rzepakiem. Dobra. I ostatnie najmniejsze poletko. Chyba najmniejsze. 4:50. A my już skończyliśmy, elegancko. No, nie będzie całego zbiornika jak z tamtym polem obok. Mamy już połowę, ale koniec. Także tak. Mniejsze na pewno. Kurde, elegancko porobione, patrzcie. I jest. Także mogę wyłączyć, otworzyć sobie rurę. Odstawiamy. 34 tysiące. No proszę. Także dobierzemy to, co jest w tym zbiorniku, w kombajnie. Plus dobierzemy sobie silos i pójdziemy to sprzedać. Bo nie mamy pieniążków. Także taka sprzedaż ratunkowa bardziej i zbiory ratunkowe. No, można odczepić. Sypniemy to trochę z tyłu.
Elegancko. Aha. To jeszcze rura. Podoba mi się to, że to się składa tak, jak wysiądziemy. Nie do tego. Do Valtry wsiadaj. 43 250. Bardzo ładnie. Nie ma plandeczki, nie ma plandeczki. Oj, oj, oj. Tak słabo ciągniesz, panie kolego. No i dobra, dopychamy to do końca, idziemy to sprzedać. Tysiaczek nam został, niedobrze. Gdzie jest? Napełnij, halo. Nie prędkość klaksonu. Wow. Ja bym chciał napełnić. Serio, nie mogę? Serio muszę to wysypać i potem to nasypać? O Boże, jak to jest głupie teraz. No dobra, to wysypmy, <laughs> nasypmy to. Rozładuj. Taka fajna ścianka na siłowniku wychodzi. Także sypujemy tylko po to, żeby nasypać 100%. Chyba że nie mam rzepaku po prostu. Nie no, mam. 1406, 1067. Napełnijmy to teraz. Rzepokiem. A, bo nie miałem. 85 tysięcy mam pszenicy. Nie no, Maplefield, gdzie jest Maplefield? Tutaj mówisz, tak? To jest druga linia metra. Nie, dobra, to pieniędzy. Dobra, pieniądze ogarniemy w drugim odcinku. To jest w połowie. Także myślę, ja to po prostu ciągnę sobie sam poza nagraniem. I cóż, ja wam serdecznie bardzo dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, łapkę w dół, komentarz, subskrypcję. Ja wysiądę, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie i cześć.